Drodzy Państwo, mieszkańcy Krakowa, Nowej Huty, drodzy przyjaciele. Święta Triduum Paschalne i Wielkanoc jest to czas wyjątkowej tajemnicy. Z jednej strony, tak jak teraz u nas w życiu codziennym, mamy wiele trudności. Tak samo Chrystus dwa tysiące lat temu umarł za nas na krzyżu i wydawało się, że tej nadziei nie ma i nie będzie. Natomiast właśnie takie są święta. Święta Wielkiej Nocy. Przyroda budzi się do życia na wiosnę, pogoda jest coraz lepsza i Chrystus, który po trzech dniach wstaje z martwych. I chciałbym na te święta, na te tegoroczne święta Wielkanocy, mimo tych wszystkich trudności, które każdy z nas przeżywa siedząc w domu, nie mogąc zrobić dobrze zakupów, nie mogąc spotkać się z rodziną, chciałbym życzyć właśnie, by ta nadzieja zagościła w naszych sercach, by ta nadzieja, która wypływa z wielkiej tajemnicy Wielkiej Nocy, ale także wypływa z pięknej pogody, ze słońca, z wiosny, która się budzi, by ta nadzieja wla- została wlana w nasze serca i by każdy z nas tą nadzieję czuł. Dlatego chciałbym życzyć Państwu wszystkiego dobrego na święta. Przede wszystkim dużo zdrowia, ale również otuchy i nadziei, bo ta nadzieja powoduje, że w naszych sercach zagości pokój i nie będziemy się martwić o przyszłość. Liczę również na to i chciałbym tego życzyć, by Kraków, by Polska nie dotknęła, nie dotknął kryzys, by ten koronawirus, który atakuje cały świat już od kilku miesięcy, w Polsce od kilku tygodni, by wreszcie ustąpił i by my, którzy teraz w tym czasie przeżywają te święta, byśmy mieli nadzieję na to, że ustąpi, a nasze życie zmieni się na lepsze i już niebawem będziemy mogli zarówno spotykać się z rodziną, wyjeżdżać na wycieczki, czy wyjeżdżać na wakacje i wszyscy już nie będziemy się martwić o nasze zdrowie. Chciałem życzyć Państwu wszystkiego dobrego na święta, dużo zdrowia, pokoju i radości. Niech Chrystus zmartwychwstały niesie nadzieję, a wiosna, która y, zagląda do nas przez okno i to słońce, które powoduje, że uśmiech pojawia się na naszych twarzach, niech właśnie sprawia, że z nadzieją będziemy patrzeć w przyszłość. Do zobaczenia, wszystkiego dobrego, w radosnych, wesołych świąt. Alleluja. Chrystus zmartwychwstał.